Murphy! Dowództwo przesyła aktualizację, szefie.
Szkoda, że nie powiedzą, wykopcie Pax Armatę z naszego trawnika.
Pax nie jest wrogiem. Czytajcie odprawę.
Dowództwo niech jakiegoś znajdzie. Transport serwerów to nie dla nas.
Cybernetyczne działania ofensywne, Blake. Tajny szajs. A gdybyś czytał tyle, co Martinez, wiedziałbyś, że w Gruzji nie wydobywają gruzu. Zobaczmy, co mówi dowództwo.
Co za bzdury. Mamy te wszystkie cyberzabezpieczenia, a Gruzja stwierdza, zbierać się, oddajemy bazę Pax Armata. I NATO tak po prostu się poddaje?
Typowa polityka. NATO nie chce walki z najgorszą grupą najemników w Europie.
Ale my tak. Dajcie nam działać.
Słuchaj, chciałbym dać Pax nauczkę. A co jeśli tu zostaniemy i przez to wybuchnie trzecia wojna światowa? Aż tak mi nie zależy.
Heh, może dowództwo ma.
Atakują! Kryć się!
Cztery!
Pax! Marines na pozycję obronne, ruchy!
Wszystko już upakowane. Idźmy tam!
Żołnierze Pax, coraz ich więcej. Zapłacili komuś targami. A po co? Za kilka godzin cała baza i tak wpadłaby w ich ręce.
Później dowiemy się po co. Ruch! Przemieszczam się! Za mną!
Blake, nie ociągaj się! Po nich!
Będzie ich więcej. Szefie, musimy znaleźć schronienie.
Idźmy do hangaru. Wytrzyma ciężki ostrzał. Przegrupujemy się tam. Dalej! Zyskaliśmy czas, właźmy do środka!
Okej, jest dobrze.
Hangar odpada, ale mamy transport!
Czy to Berkeley?
Murphy, wszystko gra?
Gra i buczy. Dobra, Pax skupia się na bazie, ale nasza misja się nie zmienia. Musimy chronić serwery, jasne? Musimy zabezpieczyć drugi cel, nim zajmie go Pax.
Wywalczymy sobie drogę?
Gotowości! Cele po obu stronach! Drodzy przed nami. Plan, pierdol! Berkeley, ruszaj, znajdź inne wyjście!
Berkeley, to jest skład amunicji!
Nie ma czasu! Jedź!
O kurwa! To jest nasz sukinsyny!
Dobra, to ich zbiło z drogi.
Śmigło w górze! Pax odcina nam drogę! Daj przejazd! A myślisz, że co próbujesz zrobić?
Potrzebujemy pomocy. Burza do Mastiffa. Jackson, zgłoś się!
Tu Mastiff. Co się dzieje? Dowódczyni nie odpowiada.
Nie żyje. Weź swoich snajperów i zajmijcie pozycję nad celem. Pilnujcie tego terenu.
Robi się burza.
Piorun, burza. Bądźcie w gotowości do nalotu precyzyjnego. Wciąż możemy to wygrać.
Uwaga, burza, widzimy pojazdy opancerzone przed waszą pozycją.
O kurwa!
Berkeley, zabierz nas z drogi!
Długo nie pociągnie.
Ale nas dowiezie.
Jeżeli Pax słucha, to możemy włączyć syrenę.
Dobra, wysadź nas tu!
Widzimy was. Jesteśmy na pozycji przed wami.
Berkeley, jedź poszukać innych ocalałych.
O ile ta kupa złomu się nie rozpadnie.
Adios. Powodzenia.
Amunicja! Tutaj!
Murphy, dobrze was widzieć.
Ciebie też, Jackson. Jak sytuacja?
Poniżej mamy artylerię i pojazdy Paxu. Piorun spowalnia ich posiłki, ale ma chwilę, żeby wesprzeć nas z powietrza. Masz kontakt z lotnictwem, tak?
Tak jest. Pora pogonić ich od naszych serwerów. Znacznik laserowy przygotowany? No dobra, teraz oni przeżyją atak z zaskoczenia. Piorun 1, tu burza. Cele znajdują się na pozycji do ataku z powietrza. Odbiór.
Tak jest.
Laser włączony. Oznaczam.
Wypatruję. Laser namierzony. Potwierdź brak sojuszników na obszarze.
Potwierdzam. Strzelaj bez rozkazu. Odbiór.
Rozpoczynam nalot.
Nie.
Piorun 1, zgłoś się, słyszysz? Piorun 1!
Już po nich, Martinez.
Nie wierzę, że ktoś sprzedał im odrzutowce.
Jackson, osłaniaj nas. Idziemy do celu drugiego.
Idziemy gdzie?
Nie możemy wywieźć serwerów pod takim ostrzałem, ale też nie mogą wpaść w ręce Paxu. Więc zniszczymy je, zanim narażą NATO.
<laughs> Jasna cholera.
Mamy dość C4, by wysadzić cel drugi i zostawić Pax w ciemnej dupie. Jakieś uwagi?
Jest to jakiś plan.
To doskonały plan. Nieważne, czy się uda, czy nie. Murphy będzie miał za niego przesrane.
Wróg zbliża się do celu drugiego. Bardzo im zależy na tym miejscu.
Hej, bierz amunicję!
Osłaniajcie mnie! Przeładowuję! Wystrzelałem się!
Tu książę 1-1. Mamy jakieś siły na ziemi?
Książę 1-1, tu burza. Niedługo będziemy potrzebować ewakuacji z celu drugiego.
Przyjąłem, burza. Muszę lecieć naokoło, żeby uniknąć lotnictwa wroga.
Zrozumiano. Przyleć, gdy dasz radę.
Murphy, mam tu amunicję!
Mamy wrogów na dole!
Widzę wrogów!
No to osłaniam!
Zmieniam amunicję!
Cel chowa się za osłoną! Do ataku!
Pax próbował zablokować wejście.
No i udało im się.
Uzupełnij amunicję.
Wyjdziemy, jeśli przesuniemy ten syf z drogi.
Pomogę, szefie.
Jest czysto! Nie do wiary, że wciąż budowali to miejsce.
CIA żądało wydłużenia czasu.
Uważajcie, takie miejsce może być niebezpieczne.
Zero ruchu!
Włączyć latarki, zachować czujność.
Dowódczyni mówiła, że Pax przygotowuje się do przejęcia kontroli, a nie ściągnięcia dywizji pancernej.
Hej, nie teraz.